<laughs> No teraz to wygląda dosłownie, jakbym miała jakiś retusz nałożony. Tutaj nie ma Doliny Łez, tutaj jest wyraźna. To może wcale nie być głupie. Dobra, cofam. To raczej nie ma sensu. Hej, zapraszam Was dzisiaj na tutorial do tego makijażu. Jak widzicie, to jest taka bardzo świeża, lekka, piegowata opcja makijażu w odcieniach brudnego różu. Idealna na co dzień. Dodatkowo można go też trochę potraktować jako taki makijaż na pożegnanie lata, bo on będzie fenomenalnie wyglądał na opalonej cerze, ale nie tylko. W dzisiejszym filmiku oprócz przepisu na ten makijaż podam Wam też, można powiedzieć, że informacje co do tego, jak powiększyć sobie usta za darmo i nieinwazyjnie. Jeśli czujecie się zaintrygowani, zapraszam do oglądania dalej. Nie wiem, czy jesteście w stanie to zauważyć z tego dalszego kadru, ale ja dzisiaj trochę pozmieniałam kilka rzeczy w moim makijażu. Zmieniła się aplikacja, metody nakładania różnych rzeczy, także dzisiaj będzie trochę inaczej, ale jest też jeszcze fajna informacja na początek. Mój makijaż dzisiejszy jest bardzo łaskawy dla portfela, bo został wykonany w 100% przy użyciu kosmetyków Eveline, bo Eveline właśnie jest partnerem dzisiejszego filmiku. Ogólnie sporo produktów z Eveline jest teraz w promocjach, także te kosmetyki są jeszcze tańsze. Albo są na promocji minus 50% w Rossmannie, albo są na minus 43, 40 i jeszcze inne wartości rabatowe na stronie Eveline. I też przy okazji, właśnie ze względu na tą promocję w Rossmannie, przybliżę Wam pokrótce wszystkie podkłady Eveline, opowiem Wam, który jest dla kogo i też zaprezentuję Wam wszystkie dostępne kolory. No będzie się dzisiaj trochę działo, także przechodzimy do malowania. Zaczynamy od przygotowania cery, od nałożenia pielęgnacji. Pierwszą rzeczą, jaką nałożę, bo teraz jeszcze nic nie mam na twarzy, będzie serum z witaminą C C Sensation. To jest 20% stężenie witaminy C. Ja to serum testuję od, nie wiem, jakichś 2 tygodni. Ono jest takie dobre, słuchajcie, oczywiście nie w smaku, chociaż jest kwaśne, jakby gdzieś tam Wam na język trafiło. Ono jest niesamowicie lekkie, ale otulająco tłuste zarazem, o ile tak można je opisać. I są dni, gdzie samo to serum już mi wystarczy, że ja już nie muszę nakładać kremu na wierzch. Dodatkowo cudownie właśnie koi cerę, sprawia, że robi się jeszcze bardziej jednolita. W tym momencie nie testuję niczego innego do właśnie ujednolicenia kolorytu cery, także wiem, że to jest to serum. Także pierwsza rzecz, która z Eveline jest godna polecenia. Akurat wypadło, że w filmie dla Eveline o nim pierwszy raz mówię, ale jest super. I zobaczcie, już samo to serum sprawia, że skóra się tak lekko klei. Także ono też samo z siebie jest fajną bazą pod makijaż, ale no właśnie, jak są dni, że na przykład mam trochę bardziej wysuszoną cerę, to nakładam jeszcze na to krem, ale ostatnio byłam bardzo wyraźnie zmaseczkowana, także mogę zostawić tylko samo serum. Zaraz przejdziemy jeszcze do bazy Unicorn Drops, ale są rzeczy ważne i ważniejsze. Teraz czas najwyższy przygotować usta.
Na dalej, wiecie, na ostatni krok w makijażu, czyli malowanie ust. Teraz jest właśnie idealny moment, żeby zastosować ten błyszczyk powiększający usta. Ja go uwielbiam, ja jestem od niego uzależniona, ale to już wiecie na bank. Natomiast mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. A jaka to dobra wiadomość? Otóż możecie teraz ten błyszczyk mieć za darmo przy zakupach powyżej 50 zł w sklepie online Eveline i wpisaniu kodu MAXI09 ten błyszczyk dostajecie w gratisie, także <laughs> nie dziękujcie. I pamiętajcie, dla największego efektu powiększenia najpierw zróbcie sobie peeling, może to być tylko porządne nawilżenie ust, a następnie porządne starcie martwego naskórka ręcznikiem. Później nałożenie błyszczyku, tylko nałożenie go na krawędź ust. Czyli tak jakbyśmy te usta obrysowywali, a nie tylko malowali w granicach koloru. Wtedy właśnie na tych granicach on ma największe działanie. A poza tym, że powiększa usta, to jeszcze dodatkowo bardzo fajnie je nawilża i długo się na ustach utrzymuje, także ja go lubię z wielu powodów. No i jak widać, błyszczyk już zaczyna działać swoją magię, górna warga się wywinęła i pojawiło się takie lekkie zaczerwienienie, dlatego właśnie lubię go używać przed podkładem, żeby później sobie wszystko móc elegancko zakryć. Ja mam już fajnie nawilżoną skórę, także ja kremu dzisiaj nie nakładam, zaraz przejdę do nałożenia tylko tej bazy, ale zanim jeszcze to nastąpi, to muszę nałożyć krem pod oczy, a krem pod oczy pochodzi z serii, która ogólnie jest bardzo ciekawa i warto ją Wam przedstawić. To jest seria Organic Gold, która ma element pielęgnacji dla każdej części naszego ciała, bo mamy balsam do ciała, mamy szampon i odżywkę, jest jeszcze jeden balsam, o proszę. Jeden jest nawilżająco odżywczy, drugi jest regenerująco wygładzający, jest płyn micelarny, jest pianka do mycia twarzy i jest krem pod oczy. Ja tej serii jeszcze nie znam, jeszcze niczego nie używałam, natomiast na pewno zaraz się zainteresuję tymi balsamami i szamponem do włosów. Na ten moment przetestuję sobie dzisiaj ten krem pod oczy, bo nie przygotowałam żadnego innego kremu pod oczy, a wiadomo, że ten element pielęgnacji koniecznie musi się tu znaleźć. A ponieważ dzisiaj będę używać zaufanego korektora, pudru i innych elementów makijażu, to mogę przetestować nowy krem pod oczy. A dlaczego ta seria jest taka wyjątkowa i interesująca? Dlatego, że to jest Clean Beauty. To są wyselekcjonowane naturalne ekstrakty pochodzące ze zrównoważonych, zaufanych upraw. Tutaj jest 97% składników pochodzenia naturalnego. To są recyklingowe opakowania. I na przykład ten regenerująco wygładzający balsam do ciała ma organiczny olejek kokosowy, co mi się już bardzo podoba. Bioowoce kamikami, tak się czyta? Biojagody goi, bioawokado. A krem pod oczy, który chciałabym dzisiaj użyć, ma organiczną centellę, co jest bardzo dobrym składnikiem takim regenerującym. Właśnie ma przywracać spojrzeniu wypoczęty wygląd. Ma banana, ma bioorganiczny aloes, kofeinę. Kofeina w kremie pod oczy jest dobra. No i ogólnie jest jeszcze bardzo, bardzo, bardzo dużo innych fajnych składników. Nie będę Wam przecież recytować opakowania. A z tego, co czuję, on już się ładnie powchłaniał.
I chyba ta kofeina trochę tak ściągnęła mi skórę, bo mam uczucie takiego napięcia, ale nie z dyskomfortem. No dobrze, fajnie. No to jedziemy dalej. Zaczynamy z tą bazą Unicorn Drops. Ona też jest obecnie w promocji, minus 50%. Przechodzimy do podkładu. Jak widzieliście na początku, albo <laughs> mam nadzieję, że widzieliście na początku, mam ochotę dzisiaj zrobić taki bardziej lekki, podkreślający jeszcze opaleniznę po lecie makijaż, taki uroczy, lżejszy. Ogólnie lekki to ma być słowo klucz na dzisiaj. Wy już wiecie, jak wyszło, ja jeszcze nie. Użyję dzisiaj mojego ulubionego podkładu z Eveline, czyli Selfie Time i zaraz zobaczymy, czy szóstka jest dla mnie dobra, czy już zbladłam, czy już zbledłam wystarczająco, żeby móc tej szóstki użyć. No wydaje mi się, że może być ok, jak go porozcieniam. Ogólnie jak już sobie zrobię całą bazę, czyli nałożymy korektor, podkład, puder, to opowiem Wam co nieco na temat podkładów właśnie Eveline, bo kilka tych podkładów jest i można się pogubić, nie wiadomo, który wybrać dla siebie. Tak, zaraz do tego tematu wrócimy. I już po nałożeniu tej bazy, nie wiem, czy to akurat będzie oddane przez kamerę, ale ja czuję, że jest większy opór na skórze, jak wiecie, tak właśnie przeciągam podkład po twarzy, bo wszystko się już po prostu przykleja do tej skóry i ten manewr przeciągający jest trochę ograniczony właśnie przez to użycie bazy. No ale to jest jak najbardziej coś dobrego, no bo po prostu przyczynia się do większej trwałości. Rozklepałam tam jedną cienką warstwę po całej twarzy i teraz tym, co zostało mi na gąbce, przejadę pod oczami, bo... O, zobaczcie, od razu lepiej to wygląda. Bo to jest akurat, ten Selfie Time to jest taki korektor podkład. Ja już go wiele razy używałam w ten sposób, że nakładałam go pod oczy, jak się śpieszyłam, jak nie miałam czasu albo nie miałam ochoty używać jeszcze korektora. I wiem, że on się akurat w tej roli bardzo dobrze sprawdza i nie wysusza też tej okolicy pod oczami, ale pamiętajcie, że nie wszystkie podkłady można w ten sposób używać. Jeżeli są to na przykład podkłady mocno zastygające, utrwalające się same, wiecie, takie bardziej suche w konsystencji, to nałożenie ich pod oczy może nie do końca dobrze wyglądać, ale tutaj proszę bardzo, jeden produkt. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o większość cery, to ja już korektora tutaj nigdzie nie potrzebuję. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. Ale potrzebuję korektora w tym miejscu i jak mam się czepiać, a ja się lubię czepiać, to dodałabym minimalnie właściwie tutaj, żeby spłaszczyć ten obszar i właśnie wyprasować Dolinę Łez. Także jak i tak już tego korektora muszę użyć na czoło, to właśnie zrobię sobie takie mini kropeczki, a tutaj nałożę go pędzelkiem. Ja używam korektora Liquid Camouflage w najciemniejszym obecnie odcieniu 03. Dalej mam nadzieję na jeszcze ciemniejsze kolory. I pamiętajcie, że też wszystkie korektory, zarówno ten Liquid Camouflage, jak i Magic, jak on się nazywał? Magical Perfection też jest obecnie w promocji minus 50% w Rossmannie. O, zobaczcie, tylko takie coś. Nic więcej nie dokładałam, tylko właśnie, żeby troszkę wymodelować tę cerę. No i zobaczmy, czy może tym, co już jest na gąbce, wystarczy. No właściwie wystarczy. O, proszę bardzo. Ha! Czasami rzeczywiście potrzebujemy o wiele mniej produktu, niż nam się w głowie wydaje. Dalej trzymając się tego, że chciałabym, żeby to był bardzo lekki, świeży makijaż, nałożymy kremowy róż. To jest róż Blush Full HD. One są, z tego co wiem, dostępne tylko na stronie Eveline, ale kosztują grosze, także gorąco polecam się nimi zainteresować. Niestety nie wiem, jaki to jest odcień, bo nie mam tutaj nigdzie numerku na opakowaniu, no bo wiecie, numery były na folii. Ale to jest taki bardziej brzoskwiniowo-pomarańczowy odcień i ja go nakładam w ten sposób, że nakładam go na gąbeczkę, troszkę sobie go podbijam na dłoni, żeby, wiecie, nie był aż tak ostry i lekko stemplujemy po twarzy. No nic prostszego już nie można wymyślić. Oczywiście damy też na nos, no bo jak żeby inaczej. No i możemy kontynuować też z różem odrobiny na brodzie, może tutaj nad brwiami jeszcze to, co stało na gąbce. Bo jak macie właśnie taką jeszcze cerę albo świeżo po opalaniu, albo już Wam ta opalenizna schodzi, ale jeszcze kolorek macie, to zawsze to powtarzam i będę to powtarzać, dopóki będę miała powietrze w płucach. Jeżeli cera jest opalona, dobrze wygląda z dużą ilością różu. Także takie fajne życie się tam przewija przez tą cerę wtedy. Utrwalę sobie moją kremową bazę pudrami sypkimi. Na czoło nałożę matowy puder bananowy, a na okolice oczu nałożę mieszankę obu, bo to wtedy nam fajnie rozświetli i wygładzi. A na okolice ust nałożę tylko ten puder Variete. Ten puder bananowy tak pięknie pachnie bananem, że to jest zaskoczenie za każdym razem. I ogólnie zależnie od tego, jaką macie cerę albo jaką macie budowę twarzy, tak możliwie już nie musicie sobie pudrować tej kremowej bazy, bo jeżeli dacie pod spód pielęgnację, która już Wam trwałość tego makijażu przedłuża, to możliwe, że to będzie dla Was wystarczające. Ja pudruję strefę T, dlatego że później zacznie nam się wyświecać i po prostu zmniejszy to trwałość mojego podkładu. Po drugie, ja mam bardzo dużo załamań na twarzy, więc jeżeli to jest matowe, albo przynajmniej nie świeci się tak mocno jak kremowa baza, to wygląda to o wiele lepiej. Jest ten efekt Photoshopa. Zresztą zaraz zobaczycie. I zrobię sobie taką mieszankę pół na pół, pół pudru Variete, pół pudru bananowego. I po prostu tutaj w wieczku wymieszam. I to jest też bardzo fajna mieszanka na okolice pod oczami. Tylko już staram się nie pudrować tego miejsca, gdzie jest róż. Także tak bardzo mięciutko, wiecie, ja specjalnie rozczapieżam ten pędzel, żeby pudrować sobie okolice pod oczami, bo on wtedy zostawia takie o wiele bardziej miękkie krawędzie.
I wiem, że ta okolica jest przypudrowana, ale w taki od razu rozblendowany sposób. No i zobaczcie, że to... <laughs> No teraz to wygląda dosłownie, jakbym miała jakiś retusz nałożony. Tutaj nie ma doliny łez, tutaj jest wyraźna. Tylko kwestia przypudrowania. Przypudruję sobie jeszcze tym pudrem bananowym brwi, bo chciałabym je dzisiaj umalować trochę inaczej. Chciałabym posłużyć się koloryzującym żelem do brwi i uzupełnić luki pomadą, także nadać taki bardziej właśnie puchaty, naturalny wygląd. Jeszcze skorzystać z tego, że właśnie mam tę laminację zrobioną. A ponieważ zrobiłam tej mieszanki pod oczy, czyli Variete i bananowego tak dużo, to już nim przypudruję środek twarzy. Ale tak, w taki sam sposób, czyli takim, wiecie, rozczapierzonym pędzlem, który nam robi tylko taką chmurkę na twarzy. Zaraz zrobimy sobie brwi, ale tak jak Wam obiecałam, najpierw rozprawimy się z podkładami Eveline, to znaczy, który jest jaki i do czego i do jakiej cery. Zaczynając oczywiście od mojego ulubieńca, czyli Selfie Time podkłado korektor. Ja przez kilka tubek tego podkładu już przeszłam. To jest podkład mocniej kryjący, tak jak zresztą widzieliście, jak go aplikowałam. Ja lubię nałożyć małą ilość i go właśnie rozcienić, więc im mocniej kryjący jest ten podkład, tym lepsze mam ujednolicenie cery, ale przy małej ilości produktu na twarzy. I ja go bardzo lubię za to, że on ma komfortową konsystencję, za to, że nie wysusza cery, za to, że w ciągu dnia w ogóle nie czuć, że coś na skórze leży. On jest wręcz kryjąco nawilżający i dostępnych jest 6 odcieni. Następny jest Liquid Control. To jest chyba najbardziej kultowy i najbardziej znany podkład Eveline. On jest bardzo wodnisty, on ma bardzo lekką i taką jakby pudrową w odczuciu konsystencję. Natomiast jest to podkład o średnim wykończeniu, który Wam robi efekt laleczki, czyli jak to jest napisane baby face effect, bo od razu ta właśnie jakby jego pudrowa konsystencja nam wypełnia pory. Wszystko się wydaje o wiele gładsze. On ma już bardziej matowe wykończenie, a jego krycie możecie stopniować, zależnie od tego, ile tego produktu na twarz nałożycie, ale jego konsystencja naprawdę wdzięcznie się do tego stopniowania też nadaje. Pamiętajcie tylko o tym, żeby przed użyciem porządnie nim wstrząsnąć. Wonder Match z kolei to podkład o bogatej, już takiej gęstszej konsystencji i średnim kryciu. Jego wykończenie jest satynowym matem, także nie jest to taki kompletny, suchy mat, tylko bardzo ładny, żyjący. Oprócz tego, że ma też kwas hialuronowy, tutaj producent obiecuje dodatkowe benefity w postaci polepszenia wyglądu cery. Napisane jest wręcz, że po 10 dniach cera jest odczuwalnie gładsza i bardziej elastyczna i jest to też podkład wegański. Jego formuła jest też beztłuszczowa, więc jeżeli macie problem z przetłuszczającą się cerą, to ten podkład może być dla Was idealny. No i na koniec Satin Matte, którego osobiście nigdy nie było mi dane używać, bo dostępne są tylko 4 kolory, które są dość jasne i nigdy nie byłam na tyle w skali, żeby móc go użyć, także mogę się tylko tutaj opierać na opisie producenta. To jest podkład matująco-kryjący z filtrowanym śluzem ślimaka, który ma zostawiać cerę matową, ale przy okazji jej nie wysuszać. No i właśnie wszystkie te cztery podkłady, zarówno jak korektory, pudry, rozświetlacze, róże są dostępne teraz w promocji minus 50% w Rossmannie, ale one są też dostępne na przecenach na stronie Eveline, także jakbyście się szykowali do większych zakupów ze strony Eveline, bo tam też są rzeczy, które nie są dostępne stacjonarnie, na przykład paleta Variete, do której też zaraz dojdziemy, no to wiedzcie, że tam też kupicie te podkłady w dobrej cenie. Zaraz, jeszcze rozświetlacza nie mam nałożonego. Jeszcze użyję rozświetlacza Feel the Glow. Ja go Wam już pokazywałam wiele razy. To jest rozświetlacz taki trochę jakby miękki, natomiast na cerze on daje absolutnie boskie, świeże wykończenie. Ja używam odcienia 02. Tego obszaru nie mam przypudrowanego, to nie mogę sobie po prostu teraz, wiecie, pojechać tym pędzlem w lewo i prawo, tylko znowu, jak w przypadku tego pudru pod oczy, nałożyłam go na pędzel, troszkę tutaj teraz go powciskam i będę go tapać. Będę tylko robić ciach, ciach, ciach na skórę, żeby się właśnie nam wszystko w taki rozblendowany sposób przykleiło na ten świeży podkład. I używając takiej metody aplikacji mam pewność, że nie popsuję sobie podkładu, który jest pod spodem, ale też, wiecie, nałożę fajną ilość rozświetlacza. Przechodzimy do brwi i trochę się tego malowania boję, bo chcę wyjść ze swojej strefy komfortu i chcę użyć koloryzującego żelu do brwi, a ja mam swoją ulubioną technikę nakładania żeli i przy koloryzujących to się nie do końca sprawdza i ja też chcę osiągnąć większą kontrolę chyba niż to jest zamierzone w takich żelach koloryzujących. I też chyba mam za mało włosków, żeby ogólnie to ograć tylko samym żelem, no ale dobra, zobaczmy. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, co nie? A to jest żel Brow and Go w odcieniu 02 Dark. Ja bezbarwną wersję tego żelu bardzo lubię, ale koloryzującymi ja po prostu się potrafię uciapać jak nikt inny. No dobra, to chyba na tym powinnam teraz zakończyć pracę z żelem, żeby nie przedobrzyć. I ja sobie też ten nadmiar z samego czubeczka, wiecie, odbijam na dłoni, żeby naprawdę nie skończyć z połową opakowania na skórze. Jak używacie tylko tych żeli koloryzujących, to napiszcie mi, jakich używacie. Czy tylko po prostu tak niedbale przeczesujecie po włoskach i nie obchodzi Was utrwalenie, tylko właśnie to, żeby jakiś kolor się tam znalazł, czy najpierw malujecie je innym produktem. Nauczcie mnie używać żeli koloryzujących. W sumie to chyba nawet nieźle to wygląda.
Wezmę sobie odrobinę pomady i tą pomadą podorysowuję w kilku miejscach, dosłownie tutaj tę lukę muszę uzupełnić, tu trochę łuk zaznaczyć, tak samo z tej strony. I wyczyszczę wszystko jeszcze korektorem, żeby było ładnie, ale tak postaram się wszystko trzymać w ryzach. I po wyczyszczeniu taką małą ilością korektora od spodu brwi wyglądają tak. No, spoko to wygląda, takie fluffy, one są takie puszyste teraz. Okej, spoko. Chciałabym sobie jeszcze tylko dorobić trochę piegów, dalej idąc tym tokiem rozumowania, że to jest bardzo lekki makijaż, który ledwo co zakrywa. I z paletki Variete wezmę ten ciepły brąz, bo ja już przetestowałam, że ogólnie można też zrobić sobie, wiecie, piegi produktem do brwi. Tylko akurat w moim przypadku, gdzie ja teraz jestem jeszcze trochę opalona, mam ciemne włosy i ciemne oczy i tak dalej, to jeżeli te piegi są chłodne, to nie wygląda to dobrze. I właśnie jeżeli ja sobie zrobię te piegi na już istniejący makijaż, na istniejącym makijażu, tylko używając ciepłego brązu, to będzie to wyglądało o wiele bardziej realistycznie. I używając takiego małego pędzelka do eyelinera i właściwie będę chyba zmieniać te cienie, będę używać tego, tego i tego. Różne natężenia ciepłego brązu, no to sobie właśnie te piegi pokropkuję. I jeszcze jedna ważna informacja, jeżeli o paletę Variete chodzi, już Wam wiele razy mówiłam, to jest jedna z moich ulubionych palet. A jeżeli macie też ochotę ją przetestować, to na pewno ucieszy Was fakt, że ta paletka obecnie jest w promocji na stronie Eveline i dostępna jest za 39,99. Najpierw sobie poprawię te, które na mojej skórze już są, które pojawiły się w trakcie wakacji. I je doklepię. I właściwie można to też doklepać gąbeczką podkładu. I kluczem do sukcesu jest to, żeby nie robić ich w taki bardzo rozłożony sposób, bo wtedy wyglądamy jak podziurawione dziurkaczem. Tylko pamiętajcie, że piegi pojawiają się w takich zbitych formach. Klaster po prostu po angielsku. A po polsku nie przychodzi mi do głowy teraz słowo. I one nie są takie bardzo jednolite. Ciach, ciach, ciach. A jak mamy jakieś niedoskonałości, to z nich też możemy zrobić piegi. I oczywiście wiem, że będą mieszane opinie, ale mi się to bardzo podoba. Przejdziemy do makijażu oczu. Tutaj nie będzie za dużo się działo. Tutaj przede wszystkim chcę przetestować jeden trik z TikToka.
To może być absolutna porażka, a może być to duże ułatwienie dla tych z Was, którzy nie wiedzą, które nie wiedzą, jak poprowadzić kształt eyelinerem i do tego przyda nam się taśma. I ogólnie cały trik polega na tym, że potrzebujemy taśmę i tę taśmę przyklejamy jako przedłużenie dolnej granicy, dolnej linii rzęs i od szczytu, od tego miejsca, tam gdzie jest źrenica, do połączenia się, wiecie, w takim szpicu, no jak to kreska eyelinerem. Ja mam tutaj taśmę niby medyczną, ale ona i tak jest bardzo mocna, więc ja ją najpierw tak stępię, przyklejając na dłoń, żeby wiecie, aż tak mi nie odrywała makijażu na przykład. I kleimy to jako przedłużenie linii wodnej. Ups, chyba teraz nie będzie mi się chciało przykleić tak mocno. To może wcale nie być głupie. I teraz ta kreska, powiedzmy, że ma być taka. Tylko problem jest taki, że ja mam bardzo dużo kształtów w oku, więc jakbym chciała to zrobić na wprost, to wiecie, tutaj się przyklei, ale przyklei się też do łuku brwiowego i wtedy nie mogę zamknąć oka. <laughs> Och, te triki tiktokowe. Dobra, spróbuję to przykleić na przymkniętej powiece. Używam też czarnego z palety Variete. No i uwaga. Szczerze mówiąc, to nie wiem, czy to jest warte zachodu. Bo ja teraz i tak tutaj muszę jeszcze dołożyć, bo mam taki kształt oka, że taśma klejąca tutaj nie pozwoliłaby mi na taki kształt. Wydaje mi się, że ja osobiście robię lepsze kreski cieniem bez takiego wyznacznika. Ja bym to widziała wyłącznie jako ułatwienie w sytuacji, kiedy jesteśmy gdzieś na wyjeździe, nie macie ze sobą pędzelka do eyelinera, a zależy Wam na zrobieniu kreski, a macie za to, nie wiem, jakiś taki pencil i macie taśmę klejącą, to może rzeczywiście, ale tak to ja wiem, czy to aż takie ułatwienie jest. No ładna jest ta kreska, ale ja takie maluję bez potrzeby klejenia taśmy. Ok, spróbujmy jeszcze drugą stronę, tylko po to, żeby się przekonać, czy jestem w stanie zrobić te kreski w miarę symetryczne przy użyciu taśmy. Ale to jest właśnie to, czego ja się obawiałam, że ja mam za bardzo, za głęboko osadzone oczy do takiej metody, bo dziewczyna, której TikToka widziałam, miała bardzo taką fajną, pulchną, jakby azjatycką budowę oka, że wiecie, tutaj wszystko było wystające, a nie wklęsłe. Jedyne to rzeczywiście jest satysfakcjonujące, że tak możemy sobie pociapać.
Wyszła kompletnie inna. Dobra, cofam. To raczej nie ma sensu. To znaczy, wiecie, to po prostu nie jest trik dla mnie. Ja wychodzę z takiego założenia, że jeżeli coś jest głupie, ale działa, to to nie jest głupie. Więc jeżeli komuś te taśmy klejące się sprawdzają, fajnie, ma idealny wyznacznik i ja mam jednak zbyt skomplikowaną budowę twarzy na takie rzeczy. Ale koniec końców w wyniku tego eksperymentu wyszły całkiem fajne kreski, więc nie ma co narzekać. Wytuszuję sobie jeszcze rzęsy, użyję dzisiaj tuszu Variete i zaraz zajmiemy się ustami. Zaznaczę też, że obecnie w promocji w Rossmannie są te zestawy pomadka i konturówka Oh My Lips. Oczywiście mój ulubiony ponadczasowy kolor to jest 02 Milky Chocolate i to jest ten kolorek, ale on jest dość ciemnym kolorem, tak? Pamiętajcie, że ja jestem opalona, więc u mnie on i tak jest ciemnym, cielistym kolorem, takie najbardziej lubię na sobie. Ale jeżeli jesteście bledsze, bledsi, to on będzie prawdopodobnie na Was prawie że brązowy. Także dobrze jest dobierać te cienie nude pod własny odcień skóry i kolorystykę. Inny odcień, który też mi się bardzo podoba, to jest 14 i to jest Choco Truffle. I to jest właśnie ten kolor. Zobaczcie, jaki on jest ładniusi. I on już jest o wiele jaśniejszy i pachnie bosko czekoladą. Ale tak patrzę na siebie w tym lustrze i wydaje mi się, że fajniej dzisiaj będzie to wyglądało, jak będę miała bardziej wpadające w różowe odcienie usta. Więc pytanie, jak będzie na mnie wyglądał Cookie Milkshake? Ale chyba będzie za jasny. Chociaż ja i tak planowałam z tej matowej pomadki zrobić taki tint. O, no ten róż będzie ładnie wyglądał, ale nałożona sama będzie na mnie trochę za jasna, więc ja ją wklepię i zaraz użyjemy ciemniejszej konturówki z innego zestawu. Umaluję sobie kontur odcieniem z zestawu, znaczy konturówką zestawu numer 14. O tak, zdecydowanie. Uuu, jakie to połączenie jest ładne. Takie świeżutkie i soczyste, ale jednak matowe. I to jest dla powtórzenia konturówka z zestawu numer 14, a pomadka 11. I tak wygląda skończony makijaż na pożegnanie lata, czyli lekko, rzeźko, młodzieńczo, odmładzająco i szybko w wykonaniu. Można powiedzieć, że to jest taka wersja back to school, ale dla osoby dorosłej. <laughs> Ja jestem bardzo ciekawa tego, czy używaliście kiedykolwiek tej wersji eyelinera z taśmami. Jeżeli tak, to dajcie znać, jak się u Was sprawdziło. Czy jesteście tym odsetkiem osób, którym się to sprawdza, czy tak jak ja musicie sobie radzić sami.
No i na koniec warto też powtórzyć kilka bardzo ważnych informacji. Po pierwsze, na stronie Eveline jest obecnie w promocji paleta Variete, która jest bardzo, bardzo, bardzo dobrą paletą. Dodatkowo robiąc zakupy w sklepie internetowym Eveline za minimum 50 zł, używając kodu MAXI09, otrzymujecie mój ulubiony błyszczyk z jadem pszczelim powiększający usta w gratisie. Także możecie powiększyć sobie usta do woli przed czerwoną czy beżową pomadką. No i dodatkowo zarówno zestawy do ust, jak i podkłady, jak i pudry, i korektory, i rozświetlacze są obecnie w promocji minus 50% w Rossmannie, ale też na stronie Eveline dużo rzeczy jest obecnie w promocjach. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że się Wam ten świeży, piegowaty makijaż podoba. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło. I fajnie tak raz na jakiś czas zmienić kolory, którymi się otaczamy. No ja dzisiaj jestem bladym różem i też bardzo fajnie się w tej wersji czuję. Oczywiście jak zawsze w opisie pod filmem zostawię Wam pełną listę kosmetyków, o których dzisiaj mówiłam, wraz z linkami, pod którymi możecie je znaleźć. Tam też będą odcienie tych kosmetyków, jeżeli w trakcie mówienia o czymś zapomniałam powiedzieć. Także do opisu Was zapraszam serdecznie. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, proszę Was o zostawienie kciuka do góry i przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę i sobotę. Ostatnio pojawiły się takie dwa filmy. Zobaczcie, czy coś Was nie ominęło, a ja już Wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Pa!